Cześć, cześć. Z tej strony Budżetowa Królowa. Dzisiaj, jak widzicie w tle, nasza szósteczka. Dzisiaj Mikołajki. Dajcie znać, czy sobie robicie jakieś prezenty oprócz kalendarzy adwentowych. Wiecie co, szczerze mówiąc, yy, boję się tej szóstki w takim dobrym tego słowa znaczeniu, więc zaczniemy sobie od wyzwań cotygodniowych. Dalej jesteśmy na etapie uzupełniania zeszłego tygodnia, więc uzupełnimy sobie już wszystko z zeszłego tygodnia, żeby być po prostu na zero. Plus też z tego tygodnia coś tam zrobimy. Tu już sobie rzucimy dwa razy w boskim skarbcu. Tu jest dwudziestościenna kostka. Mam nadzieję, że będą małe kwoty i nie chcę zapeszyć, jak to teraz powiedziałam w sumie. Jedenastka. No dobra. O, tutaj już była jedenastka ostatnio, przedostatnio. Ja sobie to, słuchajcie, zapisuję to pierwsze z datą jedenastym, yy, trzydziestym. jedenaście. Nie chcę was szturchnąć, bo potem muszę te filmiki łączyć i szturcham was, muszę obcinać to, co szturchłam. No i wiecie, jak to jest. jedenaście. jedenaście i siedemnaście. No mówiłam, że zapeszę. siedemnaście. Ej, halo, jest święty Mikołaj. Jest Mikołaj, mi tutaj każą siedemnaście złotych odkładać. To szóstkę powinni dać. Szóstka się powinna wylosować. Ja muszę zobaczyć, czy ja to dobrze, słuchajcie, policzyłam. Dobra, czyli dwadzieścia osiem złotych. Oho. Kichnęłam przed y, nagraniem i teraz będę smarkać wam tutaj. dwadzieścia siedem, tak mówiłam? dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem. Dobra, dwadzieścia osiem. Dajemy sobie trzy dyszki. dwadzieścia osiem. Bo tu dwójeczkę. Tak, na pewno mam. Oczywiście, że mam dwójeczkę. Oczywiście, że mam dwójeczkę.
No i dobra. To wyzwanie na ten tydzień i na styl, znaczy na poprzedni i ten obecny uzupełnione. Mm, dobra, co tam jeszcze mamy? To już mamy też zaległe i aktualne uzupełnione. Wróżb jeszcze nie mamy, zaraz wrócimy. I to sobie uzupełnimy. dwadzieścia sześć tygodni. dwadzieścia sześć tygodni. Zamalujemy sobie osiemnastkę i dwudziestkę. Zostały nam, słuchajcie, trzy tygodnie do ukończenia wyzwania. I trzysta pięćdziesiąt jeden złotych będzie w kopercie. To już nie ma znaczenia, który, że tak powiem, ja napiszę, czy teraz, czy wcześniej dwadzieścia, czy teraz osiemnaście. W każdym bądź razie dwieście czterdzieści pięć plus osiemnaście mamy dwieście sześćdziesiąt trzy złote. I tu dwieście osiemdziesiąt trzy. Czyli tutaj trzydzieści osiem złotych wkładamy z kolei. Czyli niemały pieniądz, niemały. Te drobniaki muszę sobie tutaj przełożyć. czterdzieści złotych, tak? Mówiłam czterdzieści. Włożymy sobie tak. Tu mam taką kopertkę wyzwaniową, gdzie mam kasiurkę na wyzwania, czyli sobie włożymy tak. Cztery dyszki. Cztery dyszki. I tu ostatnio dużo drobnych się pozbywałam tych dyszek, dwudziestek sporo. Cztery dyszki, dwójeczka dla mnie. Fajnie coś odkładać i jeszcze, yy, no, że tak powiem, <laughs> dostawać resztę. Od samej siebie, co prawda, no ale zawsze coś. <clears throat> Dobra. Czyli mamy uzupełnione na bieżąco w końcu. W końcu. No i wróżby. Wróżby sobie zrobimy, wróżby, wróżby, wróżby.
Ja zaraz tu poniszczę to moje piękne. I wróżby, słuchajcie, będziemy sobie dzisiaj wróżby robić wróżby. A, tą dwójkę, pewnie znając życie, jak ją włożę, to będzie mi potrzebna. Wróżby myślę, że sobie zrobimy yy, tak, że wróżbę sobie zrobimy, nie, że sobie będziemy odkładać co chcemy. Yy, więc tak, bierzemy sobie zwiteczkę, nie ma to znaczenia którą, bo wszystkie są pomarańczowe, więc nic nie podejrzę. I sobie sprawdzamy wróżbę naszą. Można uznać na ten tydzień, choć niedługo się kończy. Z popiołów dawnych spraw narodzi się coś pięknego. osiem złotych. Ciekawe, ciekawe. Aha, one mi się tutaj porozwijały? Ja ich chyba też jakoś tak specjalnie nie zwijałam. Z powrotem. Dobra, mamy osiem złotych. Fajnie, że mała kwotka. Fajnie. Fajnie, że mała kwotka. Porozwalam sobie kostki. Fajnie, że mała kwotka. Nie zapomnę. Dzisiaj nie zapomnę. Dzisiaj nie zapomnę. Dzisiaj skreśliłam. Dobra, czyli mamy osiem złotych. I może sobie rzućmy tą szóstką. W ogóle dobra. Słuchajcie, ja sobie to wymyśliłam tak. Tu będzie K dziesięć, kostka dziesiątka i kostka szóstka i kostka dwunastka znowu. Tak, tak sobie wymyśliłam. Tą szóstkę sobie, ja myślę, że sobie zaryzykujemy, bo mamy małą liczbę, mamy yy, ósemeczkę. Chciałam powiedzieć, że może los nam poszczęści dwa, a tu trzy, no zawsze na przekór, nie? Czyli mamy trzy i osiem, mamy jedenaście. jedenaście i myślę, że sobie dobierzemy tą czwóreczkę. To będziemy mieli piętnaście złotych. Ja myślę, że fajnie. Czwóreczkę sobie dobraliśmy, kapsułeczka jest. Czyli nasza wróżba to mamy trójeczkę. Czyli dzisiaj piętnaście złotych.
Mamy sto trzydzieści osiem, a teraz będziemy mieli sto pięćdziesiąt trzy złote. Fajna kwotka, fajna kwotka. Nie mam chyba całej piątki. No nie mam. Ja mówiłam, że ta dwójka będzie potrzebna pewnie. Mam takie eleganckie. Słuchajcie, te dyszki. Takie piękne. No i piętnaście poszło do koperty. Takim sposobem, jeśli chodzi o to, mamy wszystko uzupełnione, ale to jeszcze, aha, to jeszcze muszę sobie zostawić, bo oczywiście, e, oczywiście tam, tam też będę przecież potrzebować kasy, nie? Bingo. I będziemy na bieżąco, słuchajcie. Bingo i będziemy na bieżąco. Bingo i będziemy na bieżąco. Yy, więc te takie filmy, w sumie co nam jeszcze zostało? Siódemeczka w tym tygodniu. Dobra, no czyli no po prostu w tym ta, ta taka siódemeczka będzie taka szybciutka. Szybciutki filmik. Plus. No i plus jeszcze nie wiem co, ale sobie już napiszę daty, bo czemu by nie? Dobra, no i lecimy z tym tematem. Tak dalej nie, nie ogarnęłam swoich drobnych, więc yy, przerzucamy tu. Mamy dziewiątkę w dwudziestce i siódemkę. Yy, dziewiątkę i siódemkę. No, już mi się przesunęło. E, dziewiątka i siódemka. Kapsułka? Jest, pierwsza kapsułka. Pierwsza kapsułka. No tak. Jeszcze nie miałam kapsułki w tym bingo. Dacie wiarę? Dziewiątka i siódemka kapsułka. No to dzisiaj dzień kapsułkowy. Dzień kapsułkowy. Ale coś się boję tych kapsułek. <laughs> Nie miałam jeszcze ich i powiem wam, że stresa mam. Misiu na razie musi pójść na bok, że tak powiem. Się musi trochę nam tu przesunąć, bo on jest strażnikiem okienek, a okienko jeszcze nie jest e, otwarte. Więc na razie może jeszcze nam chwilkę dać. Dobra, bierzemy pierwszą kapsułę. Pierwszą kapsułę w bingo.
Ciekawe, co ono nam za kwotę przyniesie. Trochę się boję naprawdę, dziewczyny. Piąteczka. O, milutko. Super. Ja się cieszę. Takie kapsułki mogą być cały czas. <laughs> No bo wiecie, to jest niewiadoma cały czas. Dobra, jak my mamy tutaj piątkę, słuchajcie, to my sobie jednak rzucimy jeszcze raz. Trójka. Trójka i co? I trójka. Ale umówmy się, że jak będzie dużo, to nie odkładamy. <laughs> Trójka i trójka, trzynaście. No dobra. Chyba nas stać. trzynaście. Trójka i trójka, trzynaście i trzynaście i pięć. Mm, szkoda, że tu trójki nie mam. Bo już chciałam powiedzieć, że sobie wyrównam, a już trójkę wykorzystałam. No i trudno, no wykorzystałam, a tutaj nie będziemy kreślić. Czyli mamy razem osiemnaście. Co ja tu nabezgrałam? Rozmazało mi się trochę. sto osiemdziesiąt dwa. No tak, tysiąc sto dwadzieścia. No na pewno. Wow, równo dwie stówki. Tu nam wyszło równo dwie stówki. A tu mamy trzysta pięćdziesiąt cztery. No, ostatnio tutaj odkładamy mniejsze kwoty, ale to nic, przyjdzie czas na wyższe. Przyjdzie też czas na wyższe. No, tu mamy dużo drobnych. Dobra.
No i dobra, słuchajcie, zostało nam najważniejsze. Najważniejsze nam zostało. Dzisiaj tak mniej rozgadana już. Yy, zmęczenie. Zmęczenie, powiem Wam. Zmęczenie. Yy, to dlatego mniej śmiechów, mniej chychów. Ale zaraz pewnie się rozbudzę, jak otworzę tą szósteczkę. No i tak, nie byłabym sobą. To już jest e, standard tego, że ja sobie macam. O, tu jest coś o nieregularnym kształcie. I tutaj tak, tutaj mamy mhm, coś innego. To jest coś, no tak, no folię w sumie pewnie czuć. Czy to jest książeczka jakaś, czy nie? To coś jest innego, słuchajcie. To jest coś innego. Totalnie coś innego. To ma nieregularny kształt. Jezu, co to jest? Aż jestem jeszcze <laughs> bardziej ciekawa. Dobra, gdzie nasz strażnik? Strażnik okienek. Strażnik misiu okienek. Ale powiem wam, że nie, nie domyślam się tej szóstki, co to jest. Tym bardziej, że ma nieregularny kształt. Yy, będzie wielkie wow. O! No będzie wielkie wow. No będzie. No jest. Jest wielkie wow. Mówiłam, że wróżki. A, bo to jest takie nieregularne. Okej. Mówiłam, że będą jakieś wróżki w ogóle i w ogóle. Dwie krainy. Jezu, jakie piękne. Dwie krainy. A to jest taka bardziej kwiatowa, to jest taka mroźna. No, to ja chyba jestem to team ta mroźna. E, dobra, to jest jakaś gra, słuchajcie. Okej. Dobra, dobra. Ja sobie pozwolę przeczytać tam coś nie coś tych pól, bo ja i tak pewnie, wiecie, nie zapamiętam, zanim nie <laughs> zacznę grać w tą grę, to ja nie zapamiętam. Ale wow, coś super innego. Super coś innego. No, coś mi wylatuje pewnie statusik. Jest pioneczek. Dobra.
Jest statusik, jest pioneczek. <clears throat> Też statusik jest tutaj, widzicie, na odwrocie z dwie krainy i tu jest statusik. Okej, wow. Wow. Co ona wymyśliła? Co ta Ewelina wymyśliła? Dwie krainy i słuchajcie, mówiłam mrozu, nie? Taka mroźna kraina mrozu jest i kraina słońca. Ale w krainie słońca jest fioletowa wiedźma, czy tam wróżka, czy coś. No nie, no gdzie tak? Dobra, to powiedzmy, że ja jestem team ta mroźna plus ta fioletowa. <laughs> Okej, ale superanckie. Ej, słuchajcie, to jest super, że to jest takie inne. Wow. Ja się nie mogę napatrzyć. Zamurowało mnie. Okej, widzę, że tutaj zbliżając się są takie wyższe kwoty. Tu mamy z kolei niższe, mniejsze. Tu mamy czternaście, piętnaście. Aha, czyli ta kraina mrozu ogólnie jest trochę droższa. No, zawsze to, co mi się podoba, to jest droższe. Ja generalnie przed chwilą chciałam powiedzieć, że pewnie ta kraina mrozu <laughs> będzie droższa. Że będzie się więcej w niej odkładać. Nie, no superowe to jest, słuchajcie. W ogóle pomysł, że to jest takie ścięte, ma inny kształt, to, to jest dla mnie super. Bo jest to totalnie coś innego. No, Ewelina, szóstka udana. Udana w punkt. Yy, ja tylko chciałabym powiedzieć, że ja ostatnio uzupełniłam swoją, swój binderek z grami, tak żeby było do pełnej dychy. Mam kolejną grę, w którą chcę grać. Ostatnio mało gram w gry, także ja nie wiem. Ja nie wiem, jak ja sobie to zorganizuję, ale wiem, że nowy rok to będzie totalnie nowa organizacja wszystkiego. Tak totalnie wszystkiego. Myślę, żeby dwie gry po prostu powymieniać i no pewnie padnie na tą z nowości, nie ma co. Znaczy z nowości, z, z kalendarza, no plus jeszcze nowości, nie? Także powiem wam, że szak, szok, szak, szok, szok, szak, szok, szok. Była taka piosenka. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja Może dzisiaj tego nie słychać po głosie, ale to już po prostu zmęczenie, ale coś pięknego, coś po prostu pięknego. Mm, dajcie znać, czy od razu wkładacie do bindera, czy czeka grzecznie w szafie. Do zobaczenia jutro.